Poszło?
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Nasza bieda już minęła, migrantów przyjmiemy. Marsz, marsz, uchodźcy, z ziemi włoskiej do Polski, za naszym przewodem, łączcie się z narodem. Przejdźcie Wisłę, przejdźcie Wartę, bądźcie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak obcych kochamy. Marsz, marsz, uchodźcy, z ziemi włoskiej do Polski, za naszym przewodem, łączcie się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania przepłyńcie przez morze. Marsz, marsz, uchodźcy, z ziemi włoskiej do Polski, za naszym przewodem, łączcie się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj dziecko, dzisiaj naszych uchodźców witamy. Marsz, marsz, uchodźcy, z ziemi włoskiej do Polski, za naszym przewodem, łączcie się z narodem.